Witam, moi drodzy, bardzo gorąco. Filiżanka kawy z wróżką. Kolejny dzisiaj odcinek. Bardzo serdecznie witam i zapraszam. Także zaczynamy. Filiżanka, która już była. Moi drodzy, Elizabetan, angielska porcelana, Rosamund. Dobrze. Co my tutaj mamy? Zaraz sobie zobaczymy. Ja zapaliłam kadzidełko, białą szałwię i zobaczymy za chwilkę. Mamy tutaj jakiś znak. Jeden. Może mało znaczący dzisiaj, ale też to może być, moi drodzy, taka mała kolumna, czyli przed nami jakieś ważne wydarzenie, jakaś rozmowa, być może z osobą, która reprezentuje jakąś publiczną instytucję. No tutaj, moi drodzy, widać taki komin. Te ujścia takie wycieniowane to są też nasze emocje. Od razu mówię, to są emocje, które tak naprawdę zaczynają z nas wychodzić, te emocje. Czegoś tutaj tak naprawdę brakuje. No, chcemy dać upust naszym emocjom. Chcemy siebie wyrazić. Nie chcemy tego tłumić w sobie dłużej. Tutaj, moi drodzy, na pewno są jakieś osoby, które są blisko Was. Ale też tutaj ja widzę, że są osoby, które tak naprawdę zmierzają też w Twoim kierunku. Jest dużo takich osób, które potrzebują kontaktu z Tobą. Nadchodzące jakieś ważne, nowe przedsięwzięcie, wydarzenie, coś będzie się działo. Też to może być związane z nowymi osobami, ale też z finansami. Nowa jakaś transakcja finansowa, nowa współpraca. Tutaj, moi kochani, też już trzeci raz widzę, tak jak gdyby ktoś witał się z Wami, ktoś przychodził do Was po poradę. Może też zajmujecie się, prowadzicie, kochani, jakieś usługi, robicie coś dla ludzi, klienci powracają.
Inicjał F, który widzę podwójnie. Moi drodzy, F to jest też symbol runy Fehu, która sprzyja finansom i oczywiście do skryptów runicznych używamy tej runy, aby wzmocnić nasze finanse, naszą pracę. Tutaj nie możemy stać biernie z boku. Podwójne F. Tutaj się pokazało jedno i jeszcze gdzieś za chwilkę umknęło mi, ale podwójne F. Nie stójcie z boku. Pamiętajcie, że niezależnie od tego, co robicie, kto Wam pomaga, to tutaj, moi kochani, możecie oczywiście liczyć na pomoc, ale nie stójcie biernie z boku, nie przyglądajcie się, tylko potrzebne jest działanie. Litera, inicjał A, inicjał F oraz tak jak gdyby T. Będziecie mieć na pewno, moi kochani, jakiś wybór w działaniu. Tutaj potrzeba koncentracji, bo ta energia troszeczkę się rozprasza. Jest dużo akcji, że tak powiem, koło Was, jest dużo spraw nagromadzonych, ale energia może się rozpraszać. Także czas na koncentrację. Też te emocje właśnie trzeba wyrażać, nie dusić w sobie. Może potrzebne są Wam właśnie rozmowy, jakieś konsultacje. Nie duśmy w sobie naszych emocji, bo to nie jest dobre, nie jest zdrowe. Dalej, moi drodzy. Ja tutaj widzę tak naprawdę kobietę, która upięte ma włosy do góry, także ktoś może z Was, moje drogie panie, zajmować się włosami. Możliwe, że będą włosy farbowane, kręcone, zmiana fryzury, włosy do góry. Coś tutaj będziecie robić, moje drogie panie, z swoimi fryzurami. I to jest dla Was ważne. Szykuje się też jakieś spotkanie dwóch przyjaciółek dawno niewidzianych. Bardzo miłe. Ktoś może też Wam zaproponować, moje drogie panie, szczególnie dla pań tutaj, jakąś współpracę. Jakieś dodatkowe zajęcie, godziny i to jest bliska znajoma, która będzie chciała coś zaproponować. To będzie dla Was bardzo korzystne, tak, bo tutaj widać owoce tej współpracy, pracy. Trudno to powiedzieć, jak to będzie wyglądało, ale tutaj jest chęć nie tylko takiej pomocy, ale właśnie współpracy.
No dosyć takie ciekawe to czytanie. Rozwija się, moi drodzy. A na początku tak spojrzałam, to mówię, no nic takiego nie ma, nic nie widzę, a jednak jest bardzo dużo informacji. Tutaj widać jakiś ekran, monitor, być może też zajmujecie się, moi drodzy, wideo, filmowaniem, bądź też będziecie zmieniać swój jakiś sprzęt audio, telewizyjny, no nie wiem, coś w tym rodzaju. Ktoś będzie zmieniał sobie, ktoś będzie myślał o tym, żeby zacząć nagrywać coś może, tak jak ja. Może ktoś będzie myślał o jakiejś pracy związanej właśnie z mediami społecznościowymi. Tutaj widać taką pracę online właśnie przez internet i to z dobrym skutkiem, takim rezultatem. Tutaj, moi drodzy, na pewno nadchodzące nowe wydarzenia, ale też dobre współprace i to z kimś być może kogo znacie, a nawet to mogą być dwie osoby. Ja widzę też taką rozmowę, spotkanie, tak jak gdyby gdzieś przy jakimś stoliku, gdzieś na zewnątrz, na jakiejś ławeczce i takie fajne wspomnienia, rozmowy. O, tutaj jest druga ta literka F, która mówi o tym, nie stój z boku, ja to mówiłam przed chwilą, nie stój z boku, tylko działaj, bo efekt końcowy nie zależy od nikogo, tylko od ciebie. Co będziesz właśnie robić w życiu. Liczba 5. 5 dni, 5 tygodni, 5 miesięcy. Za 5 miesięcy właśnie może być tutaj widać rezultaty Twojej pracy. Tak. Bardzo ciekawie to wyszło. Tutaj znowu twarz kobiety. Czeka na Ciebie być może jakieś spotkanie, też kobieta myśląca o Tobie. Jest ktoś, kto chciałby z Tobą bardzo szybko skontaktować się, porozmawiać. I to jest kobieta, która tak naprawdę tęskni. Tak, tęskni. I może się odezwać bardzo szybko. Kobieta może być troszeczkę niepocieszona z powodu jakiejś ostatniej rozmowy. Inicjał nad głową tej kobiety to jest literka A, moi kochani, jeśli tam widzicie. Taka osoba może z imienia czy z nazwiska dużo myśleć o tobie, zastanawiać się nad spotkaniem, planować.
No dobrze, dajcie upust emocjom, cały czas to mówię. Tutaj też zbliża się taki czas troszeczkę odpoczynku, bo jest taki niedźwiedź i możliwe, że więcej będziecie potrzebować relaksu. Może to będzie związane właśnie z pogodą. Pogoda nie zachęca teraz, moi drodzy, do spacerów, no szczególnie deszcze w Polsce. Dzisiaj rano widziałam, to jest powtórka, tak jak gdyby, no nie daj Boże, z 97 roku. Także tutaj, moi drodzy, może ktoś zostać w domu, tak, ze względu na tą pogodę. Może też właśnie być utrudniony, tak jak gdyby kontakt z ludźmi, wyjście z domu. No właśnie. Masz tutaj tak naprawdę, kochana, bliźniaczy płomień. Ktoś blisko koło ciebie jest bardzo tak mocno z tobą związany. W ogóle dużo osób jest tutaj w życiu i znowu trzecia litera F. Czas na działanie, ale też właśnie tutaj się pokazuje taki czas też jakiegoś relaksu. No są wakacje, może niektóre osoby będą miały urlopy, tak? Czas takiego przeczekania. No dobrze, moi drodzy, to na razie wszystko tutaj, co widzę. Widzę kolejną kobietę. Bardzo dużo kobiet koło Was jest. Bardzo dużo osób. Ale głównie kobiet, tak? Kolejny inicjał, litera M. Ta osoba może myśleć o Tobie. M, A, F, G. Tutaj oraz R, C. To są inicjały, które tak naprawdę do Ciebie się zbliżają. No dobrze, moi drodzy, bardzo dużo wiadomości. Ja tak spojrzałam i mówię, naprawdę tutaj ja nic nie widzę dzisiaj. Dobrze, zobaczymy, czy tutaj coś widzimy. Widzimy jakieś oczy. Ważne są oczy, ale z drugiej strony, moi drodzy, to są takie malutkie jajeczka. Można powiedzieć też, zależy z której strony patrzeć, prawda? Ale tutaj, moi drodzy, jest coś takiego, że jest coś podwójnego, tak? W waszym życiu. Może podwójne jakieś plany, podwójne miejsca, podwójna praca. Jajko symbolem jest sukcesu i narodzin czegoś nowego. Tutaj będzie się w waszym życiu coś nowego tworzyło. Tam też było to widać.
Jest tutaj też taka głowa psa, wierny przyjaciel. Wiele osób może też mieć kontakt właśnie taki ze zwierzętami. V, moi drodzy, też jest zwycięstwo. Tutaj idzie coś tak naprawdę nieoczekiwanego do Was i znowu litera, inicjał F. Nie stój z boku, tylko działaj. Znowu jest szansa na tak naprawdę, aby coś tworzyć od nowa, aby zacząć coś od nowa. Tutaj, kochani, też jeszcze sobie ten talerzyk obrócę z drugiej strony. Ja bym tutaj tak naprawdę powiedziała, że trzeba dbać też o oczy. Oczy. Może ktoś potrzebuje nowych okularów, może ktoś potrzebuje tak naprawdę zadbać o swój wzrok, pójść do okulisty. Tutaj, moi kochani, też jest tak naprawdę wiele takich sygnałów z tej kawy, że czas na to, żeby iść w nowe. Ja cały czas to samo powtarzam, ja wiem, ale no tak odczuwam, żeby iść w nowe, żeby się nie bać, żeby nie stać w miejscu, żeby ruszyć z jakimś nowym projektem. Przyniesie Ci to sukces, zadowolenie, powodzenie. Jajko jest też symbolem nowych spraw, nowego życia przede wszystkim. Też, moi drodzy, tak naprawdę może stoicie troszeczkę z boku jeszcze się nad czymś zastanawiacie. Na pewno wiele osób wyczekuje miłości, spotkania, utrudniona jakaś relacja tutaj też może być w tej chwili, utrudniony kontakt, izolacja, ktoś stoi z boku, martwi się o swoją miłość. Nie jest tak wszystko ładnie różowo w tym czytaniu, bo tu ktoś myśli tak naprawdę o sercu, ktoś myśli o miłości, o spotkaniu, martwi się, pochyla się w stronę miłości. Osoba, która się pochyla nad uczuciem, jest bardzo pokorna, czeka na tą miłość. Tak, ktoś czeka właśnie, że odnajdzie miłość swojego życia, bądź powróci ktoś z przyszłości w życiu uczuciowym.
Bardzo miło tak naprawdę mi się dzisiaj, moi drodzy, tą filiżankę czytało. No myślę, że to wszystko. Nie chciałabym za długo, żeby ten filmik trwał. Co możemy dopowiedzieć do tego czytania kartami? Co tutaj możemy tarotem dopowiedzieć? Co jeszcze powinniśmy usłyszeć? Co powinniśmy usłyszeć do tego czytania? Co powinniśmy usłyszeć? Czas na działanie, czas na intensywną pracę i zaczęcie zbierania owoców swojej pracy, ale też pokazują się osoby, moi kochani, które będą Wam w jakiś sposób pomagać. Jest to urzędnik, urzędniczka, dwie osoby, które są władne, że tak powiem. Kiedyś tak właśnie mówiono. Osoby, które, nie jest to popularne słowo w tych czasach. Osoby, które są na stanowiskach publicznych. Tutaj też mogą być zaległe pieniądze, które otrzymujecie. I tak jak widziałam, moi drodzy, to jest bardzo duża współpraca, która się szykuje dla Was. Też może to do 3 miesięcy potrwać, tak? Tam też czy 5 dni, 5 tygodni mówiłam, 5 miesięcy. Nie obawiajcie się, bo chcecie z tej drogi jak gdyby zejść przy tej dziewiątce buław, bo boicie się, że to nie jest dla Was. Ale tak naprawdę to jest dla Was. Tutaj też pomocna młodsza osoba może być przy tym. Wy cały czas macie to wahanie. Cały czas boicie się, ale tutaj to naprawdę da Wam wyzwolenie. Jest ta cesarzowa, która mówi o komfortowej sytuacji i jeśli się nie poddacie, to naprawdę wygracie. Także nie poddawajmy się, idźmy nową drogą mądrą, nie zbaczajmy ze ścieżki. Ewentualnie tutaj ktoś może być na naszej drodze, może to będzie miesiąc wrzesień, ktoś, kto nam oświeci tą drogę, pomoże, da nam jakieś światło. No dobrze, moi drodzy, i tutaj zacznie się coś zupełnie nowego, tak? Także to by się potwierdzało. Może jakieś rady tutaj od kart Lenormand tym razem. O, pierwsza karta wypadła. Patrz sercem, wyszukuj tak naprawdę dla siebie Rzeczy, które kochasz. Tutaj, moi drodzy, kwiaty, miłość, motyle, lampiony na tej karcie, ta grafika. Robisz tak naprawdę w życiu wszystko sercem i rób tak dalej. Pracujesz sercem, pracujesz z pasją, pomimo że nie masz łatwo. Nie masz łatwo, to tutaj tak naprawdę dla Ciebie najważniejsze są dwie sfery. Miłość w tej chwili i zbudowanie, moi drodzy, Twój los to są dwie sfery. Miłość i materia. Zbudowanie jakiejś takiej właśnie dla siebie drogi w uczuciach i w materii. Nie poddawaj się. Karty mówią też o tym, że czas na to, na zaszczyty. Karta Księżyca też mówi o tym właśnie, że czekają Cię zaszczyty, ale też powroty. Powroty do jakichś wydarzeń, miejsc, w których kiedyś byłaś, byłeś, tak? Powroty. I tutaj bardzo możliwe jest, że wyjaśni się sprawa w uczuciach. Tak, bo tutaj w uczuciach, w materii, bo to też może być podpisanie jakiegoś kontraktu. Może być miłość, dla niektórych miłość, a dla niektórych, moi drodzy, tutaj przy tych rybach, to tak jak mówiłam, miłość i materia, czyli dwie dziedziny życia. Dla niektórych będzie tutaj obfitość w miłości, dla niektórych będzie obfitość w materii, albo w obydwu tych sferach. No dobrze, moi drodzy, także na dzisiaj to tyle. Bardzo gorąco Was pozdrawiam. Życzę, moi drodzy, miłego popołudnia. Trzymajcie się ciepło i życzę pogody dobrej wszystkim w te wakacje i żeby te deszcze ustały jak najszybciej. Pozdrawiam serdecznie.